Dobra, siemano ludzie. Kontynuujemy naszą przygodę. Chociaż nie. Jeszcze nie. Najpierw pójdę sobie pozdobywać trochę doświadczenia na pełzaczach. Zaraz uczyłem się u niego. Tak, uczyłem. No, czyli lecimy do sobie popolować na pełzacze. Hopla. Hops. No, no. Pełzacze to teraz <clears throat> dla mnie pikuś. <laughs> Okej. Zapisik. Tak. Zrobię 3 zapisy na wszelki wypadek. Gdyby coś miało mi się spierdzielić znowu. Na, na, na. Ła. Wow. Ona może przestanę tak szaleć. Hopsa. Żartowałem. Tu. Zaraz, było tutaj jakieś zejście z tego co pamiętam niżej. Tak, tak. I tu.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Dobra, zaczynamy od tego poziomu, z tego co się orientuję.
To nie było zbyt mądre. Załatwiało się inaczej.
Zapisik. Zapisik. Zaraz.
Schowaj.
No parę ich tam jest, tych pełzaczy.
Chcesz mnie zaatakować?
Nie chcę cię.
Schowaj tę broń. Niektórzy
No.
Chcesz mnie za...
Dobra, skąd stary?
Spokojnie, spokojnie, wygrałem.
Skąd stary z tym?
Spokojnie, spokojnie, wygrałem. Spokojnie, spokojnie, wygrałem.
Dobra, tutaj jest jakiś. Wow!
Schowaj tę broń.
Dobra, tutaj widzę, że do tego muszę jak najszybciej podbiec.
Sam się o to.
Bo zaczął do mnie nawalać ze swojej sieci.
Następnym razem cię wykończę.
Ja... Kurde. Widzieliście? Zabiłem pełzacza i już. Zaczął do mnie sapać. No to co? Muszę gdzieś tutaj stanąć. O, chyba nie trafił.
Spokojnie, spokojnie, wygrałem.
Aż się przyczepił. Pełzacz, wnętrzności pełzacza. A pozbieram sobie. Bo sprzedam Korkalomowi, hehe. Za sporo, za trochę bryłek rudy. No tak, hehehe. Okej. No to widzę, że tutaj już chyba nic nie znajdę w tych ciałach. No nic. No, z tego co pamiętam, to tutaj chyba jeszcze, że był jakiś. Albo i nie. Nie. Ty najwyraźniej tego już zabiłem. No okej. Nic nie mówię, nie? Dobra, idziemy niżej. Lecimy do następnej. No i tej. Do następnej jaskini. Giuseppe. Giuseppe. Zaraz. Krucze ziółko, krucze ziółko. Zaraz. Jak ja to poprzednio zrobiłem? Zrobiłem. Dobra, hopsa tutaj. No dobra, widzę, że tam na mnie czeka aż dwóch. Czyli znowu to będzie mały problem. No ale to nie będzie problem nie do tego pokonania. Zaraz. Tak jest. Tu O, tam coś jest.
I napój, ruda i kilof. Ha. Spoko. Dobra, wiecie co? Raz się żyje. No, kurde. No raczej najwyraźniej tamten jeden wyszedł. Się przesunął. Noż ty. Ała. Dobra. Trzeba sobie zwiększyć trochę siłę. No. No, jak zjemy 9 ryżu, to dostajemy jakieś teoretycznie wzmocnienie. Przy 24 siłę 1 plus, no i przy 49 dostajemy 2 punkty siły. Później to już nie wzrasta siła, więc nie warto jeść ryżu. Dobra, wcinamy, wcinamy. No, siła plus 1. Wszystko pięknie, ładnie, nie? No i jabłko to 10. Przy jabłku to 10 to nas odświeża. Przy 20 chyba siła wzrasta, a przy 50 też. No okej. Giuseppe, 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 Giuseppe. No.
No, siła plus 2. No i teraz jeszcze szybko. Bardzo szybko. 10. 10 to jest świeżość, 20 siła plus 1 i 50. Czyli szybko 51 jabłek wcinamy. Na szczęście to szybko wcina. Na szczęście jabłka szybko wcina. A nawet i szybciej. No, siła. Pretty woman. No i teraz jeszcze zostało 20 jabłek do wszamania. Nie no. Chciałem tylko powiedzieć o tym, ale postanowiłem, że jednak nagram. Ta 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 ta. Pa pa. No. No, siła plus 2. No i pięknie. Czyli łącznie zdobyliśmy 6 punktów siły za darmo. No to teraz można iść walczyć z tymi pędrakami. Kuźwa, trasy. Mimo wszystko mnie trafiło. No ale okej. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I zaraz tutaj jeszcze gdzieś był jakiś, bo nie pamiętam. Ale mam wrażenie, że do mnie chyba aż dwóch strzelało. Dobra, widzę, że nie widzę. Więc chyba trzech było. No, od razu wezmę koło zębate. Nie będę musiał w drugim czy tam trzecim rozdziale tutaj zapierdzielać.
Tak na wszelki wypadek. Nie, nie ma. No. I gitarka. Dobra, teraz tylko wyjść stąd trzeba. Coś czuję, że będą w związku z tym drobne kłopoty. O, udało się za pierwszym razem. Okej. <clears throat> Okay. Pozostały mi jeszcze tylko do rozwalenia niż dwie jaskinie. Zacznę od jaskini tej. Od tej jaskini znaczy się. Zdążę, zdążę. Dostał odwłok. Albo i nie zdążę. No nie, coś czuję, że będą z tym problemy. Żeby zdążyć tych wszystkich wybić. 50 sekund, okej. Dobra. Tego co się orientuję, to jeszcze został tylko jeden pełzacz. Nie no, dwa pełzacze. W tym jeden strzela do ściany. No, trafisz go. No w końcu trafił. No, to na tyle w tym odcinku. Na razie, cześć.